Jest to trzeci turniej w ramach Ligi Czesko-Polsko-Słowackiej. Wcześniej pierwszy turniej odbył się w Karwinie, drugi w Żylinie na Słowacji, a trzeci właśnie dzisiaj w Chrzanowie. Zasada jest taka, że startują w tej lidze po dwa zespoły z każdego kraju. Słowację reprezentuje Mchak Martin oraz SMF Żylina. Czechy reprezentują zespoły z Karwiny oraz Koprzywnic, a Polskę Ruda Śląska i właśnie UMKS PMOS Chrzanów. Ta ceremonia otwarcia też jest bardzo miła, bardzo przyjemna, podniosła. Te hymny też potrafią zjednać naprawdę te trzy narody i to się czuje. Każdy turniej jest jakby odrębną całością, natomiast zasada jest taka, że Polacy, polskie zespoły nie grają między sobą, czeskie nie grają między sobą, słowackie nie grają między sobą, więc gramy każdy z każdym, z wyjątkiem zespołu z danego kraju. Gramy 2 razy 18 minut, no to jest dosyć dużo jak na tą kategorię wiekową, więc taki turniej no, jest bardzo wyczerpujący dla tych młodych zawodników. Ja się w ogóle bardzo cieszę, że mamy możliwość startu w tej lidze, ponieważ no, są to ogromne doświadczenia, które chłopcy zdobywają z zespołami, które grają w innym stylu, opierają swoją grę na innych możliwościach technicznych, taktycznych, w związku z czym no, to jest doskonałe doświadczenie dla tak młodych zawodników. Bardzo wysoki poziom tych turniejów, to muszę podkreślić. I rzeczywiście jest tak, że praktycznie każdy z każdym może wygrać, bo mamy tego przykłady już z wcześniejszych turniejów, gdzie raz wygrały Koprzywnice, raz Ruda Śląska, a miejsca pozostałe też się tasowały, więc jest to do końca w zasadzie nie wiadomo.
Nie tutaj pierwszy raz, tak nam się też podoba. Ta. Tutaj Chrzanów jest perfektny, atmosfera superowa, trenerzy perfektni i gracze superowi, spokojna, perfektna. I pro chłopaki jest konfrontacja międzynarodna superowa.
W tym wieku już zaczynamy wprowadzać jako trenerzy różne rodzaje obron, nie tylko tą najpopularniejszą i najłatwiejszą 6-0, ale również obrony kombinowane. Tutaj nie wolno w tym turnieju kryć indywidualnie zawodników, po to, żeby ci zawodnicy mogli się również rozwijać właśnie podczas tych różnych obron. Więc no, na pewno szkoleniowo również ten turniej dostarcza bardzo wielu możliwości. Jest bardzo głośno i dla kibiców, trenerów jest to bardzo na pewno uciążliwe, a dla zawodników myślę jednak miłe, bo oni czują ten doping, ci kibice, ci rodzice najczęściej jeżdżą za swoimi zespołami, więc jest to, my się już też znamy, więc jest to też takie łączenie przyjemnego z pożytecznym. Na ten sezon to już niestety koniec tych rozgrywek. W przyszłym roku, mam nadzieję, będą kontynuowane, bo to już jest bodajże trzecia edycja. I no, będziemy walczyć dalej.